My mamy być ich rodzicami.
No i jesteśmy na tym ważnym wiecu, wiecu kamratów w Krakowie na Kopcu Krakusa.
Dzieci wcale nie oczekują tego, że my mamy po partnerów.
I jest dzisiaj z nami pan doktor, pan doktor z Bydgoszczy. Panie Piotrze, panie doktorze, serce dla pacjenta, serce dla narodu.
Sobie mówić, że to jest okej. I dla świętego spokoju. I słuchajcie, kochani, powiem tak wy jako rodzice macie bardzo dużą taką władzę sprawczą w szkołach, w przedszkolach.
Co pan dzisiaj powie tutaj na tym wiecu?
Powiem, że zdarzył się kolejny cud.
Ja już mówiłam wcześniej, zgłaszajcie się na ochotnika
Pierwszy cud miał miejsce rok temu.
klasowych, bo macie tą władzę, macie tą moc sprawczą.
Wydarzył się w Kaliszu i to był cud złożony, bo oprócz tego, że w listopadzie było ciepło jak
Które oni chcą przeforsować. Wprowadzają takie rzeczy, które no nie będziemy mieli nic do powiedzenia.
w złotej polskiej jesieni, to odbyło się tam wydarzenie, które rozeszło się echem po całym świecie.
Gdzie najmłodsze dopiero poszło do szkoły.
Myślę, że dokonaliśmy tam aktu uzmysłowienia całemu światu faktu, kto nim rządzi i w jaki sposób do tego doszedł.
I już się zmieniają regulaminy w szkołach, statuty, zapisu o ubiorze, bo najlepiej nie wiem, chodzić nago. Nawet mi powiedziano w mojej sprawie, no każdy, większość z was wie, co to dotyczy, że gdybym ja wyszła na ulicę nago, nic by mi nie zrobiono.
Poprzez spalenie statutu kaliskiego, który był tylko symbolem, przecież wszyscy wiemy, że tak naprawdę jego zapisy nie były jakoś solidnie przestrzegane.
Ale że mam czelność mówić to, co mówię, tak, to się nie zgadza z ogólnie przyjętą narracją, ja nadal debywałem, sorry.
Jednak ich duch był stosowany przez kilkaset lat w naszym kraju, co doprowadziło do przejęcia władzy przez jedną grupę narodowościową.
Na to się nikt nie odzywa. Wszyscy, którzy wiedzą, mówią lepiej jak żeby zeszli z drogi, albo po prostu nie chcą być pokazywani w moim otoczeniu, bo jeśli ktoś pomyśli tak, że mają
Nie można wymienić tej grupy z imienia, ponieważ obecnie funkcjonuje coś takiego jak pojęcie mowa nienawiści, za które liczni działacze propolscy obecnie wsadzani są już do więzienia.
Dlatego, kochani, jeżeli widzimy osoby takie jak Sylwia, które mają odwagę walczyć, stańmy za nimi, zabierzmy głos, powiedzcie czasami, ta kobieta,
Także nie odważę się powiedzieć, jaka to grupa narodowa.
No właśnie, to może powiedzmy, kto ostatnio został wsadzony do więzienia, <clears throat> bo zelektryzowała nas informacja, że obok naszego lidera Wojciecha Olszańskiego dzisiaj został zatrzymany lider wrocławskich patriotów, ksiądz Jacek Międlar.
ten facet mówi dobrze. Cieszę się, że pani zabrała głos, cieszę się, że pan zabrał głos. Nie bójcie się tego wyrazić. Przyznajcie, że czasami, tak jak nam się to zdarza, dobrze pan mówi, dobrze pani mówi, ja nie umiem tego wyartykułować, ale zgadzam się z tymi słowami, popieram panią, bardzo się cieszę, że są takie osoby.
No oczywiście jest to po prostu wykorzystywanie właśnie niezwykle elastycznego i pojemnego pojęcia mowa nienawiści do przyklejania ludziom dowolnej sprawy, do osadzania ich w areszcie, wytaczania procesów, na których nawet nie muszą być, ponieważ wynik jest z góry znany.
Czasami to wystarczy, żebyśmy podeszli, położyli rękę na ramieniu, albo jak mówi Wojciech, jak czasami z kobietami jest, stanie tył z tyłu, poczuje facet piersi na plecach i głupio mu się wycofać.
Ponieważ sądy również są opanowane przez przedstawicieli nacji, która dzięki statutu, statutowi kaliskiemu osiągnęła absolutną władzę w Polsce.
O to chodzi. Także wspierajmy się nawzajem. Pięknie, Sylwia, dawaj dalej. Nie, dawaj, dawaj. Powiedz, powiedz, co rodzice mają robić. Wchodzić do grupy.
Absolutna władza w Polsce, ale jednak są dzielni ludzie, którzy się temu przeciwstawiają. Ja przypomnę, doktor, specjalnie tutaj ujmuję, żeby było widać, w tle jest pani doktor Sokołowska, ta dzielna, ta dzielna dziewczyna, która dzisiaj w piaskowym mundurze narodowca jest tutaj z nami i ma bardzo dużo do powiedzenia.
Całym swoim życiem świadczyła dobro pacjentom w Warszawie i okazało się, że to już jest powodem, że mafia, wiadoma mafia warszawska ją prześladuje. Ale jednak okazuje się, że tutaj, proszę bardzo, jest troje lekarzy, bo ja też jestem lekarzem. No i jeszcze się nie poddaliśmy.
Chciałbym dodać, że przez wrodzoną skromność nie wspomniałeś o sobie. Jesteś znany od lat, znanym działaczem propolskim, wolnościowym, narodowcem, który nie szczędzi pieniędzy, nie szczędzi sił i środków, żeby promować ideę polskości w naszym kraju, bo co nam pozostało? Co nam, Gieniu, pozostało? Pozostało nam słowo. Tak naprawdę jesteśmy absolutnie rozbrojeni. Tak naprawdę wojsko i policja zostały przejęte i zostało nam słowo. Za to słowo, okazuje się, jesteśmy wsadzani do więzień.
Też, też jesteśmy już wsadzani do więzień.
Więc jest to, jest to oręż skuteczny.
Czyli musimy tym słowem trochę bardziej szermować, trochę bardziej oplatać.
Oczywiście.
Ja o pewnych rzeczach, jak państwo wiecie, w ogóle nie mówię, ale robię znaczące miny. I, a natomiast mam swój konik, ja mówię o waspach i proszę państwa, jeszcze mnie za waspów nie wsadzili. Naprawdę to?
Nie rozumieją.
Może to jest klucz, może, proszę państwa, to jest klucz do rozwalenia tego systemu.
Właśnie.
Podpowiem. Myślę, że to właśnie jest to.
Będę prezentował tutaj taką piosenkę, którą z kamratami zrobiliśmy. Ja napisałem słowa, wybitni muzycy, których mamy w swoich szeregach, napisali muzykę i wykonali tę pieśń. Pieśń nosi tytuł Cud. No i tam zastosowałem taki kamuflaż, że na naszych wrogów mówimy wróg, ale jak będziecie Państwo może tego słuchali, to proponuję zastąpić to trzyliterowym synonimem i wtedy będziecie wiedzieć, o czym jest naprawdę ta piosenka.
<coughs> Boże święty, kolejne brzydkie słowo pada.
No i myślę, że musimy wrócić, wrócić do lat siedemdziesiątych, gdzie wszyscy na kabaretach wiedzieliśmy, co kabareciarze mają.
Wiedzieli, o, wiedzieli, a teraz się śmiejemy z systemu, ha, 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 ale nie, nie padały nazwiska.
<laughs> Tak, ale nie padały nazwiska. Także myślę, że na każdą broń jest tarcza, prawda?
Tak, tak. Natomiast, natomiast co ktoś wychodził, to miał, był ostrzyżony na jeża i wiadomo było, że chodzi o Gierka.
Tak.
Yy,
Nosiliśmy oporniki w klapach.
yy, proszę Państwa, jeszcze tutaj specjalnie ujęcie, tak żeby było widać, yy, co chwila ktoś przychodzi do tego tutaj namiotu Telewizji Narodowej, rozmawiamy o różnych bardzo ważnych rzeczach. Teraz tak, yy, bardzo ważna rzecz. Dzisiejsze zgromadzenie prowadzi kolega, wychowanek, yy, syn duchowy i polityczny pana doktora, czyli Michał.
Ale Michał mnie wychował. Odwracam. To jest nieprawda.
Michał ciebie?
To jest nieprawda. Ja muszę zaprzeczyć.
A, no to proszę Państwa, widzicie.
Michał jest motorem, jest spiritus movens naszego kamractwa.
W każdym razie koledzy z Bydgoszczy przejęli ster, my z Warszawy zostaliśmy wypchnięci na sam koniec pola, tutaj pod kopcem, także proszę Państwa, nie, proszę Państwa, no tutaj zapisywać się, warszawiacy kochani, zapraszam do struktur, ponieważ bydgoszczanie nas wypchnęli na, na sam skraj.
Natomiast, natomiast my razem się z Michałem uczyliśmy. A między innymi od ciebie.
O.
Marginalizujemy Warszawę, bo nie jesteście pewni po prostu. Pochodzicie z miasta, z którego y, działacze zawsze są niepewni.
Nigdy nie wiadomo, kto i kiedy ich zinfiltrował.
No w Warszawie to ja działam od dwutysięcznego roku i przyznam, że no, no co, co, co tam będziemy rozwijali tematy lokalne.
Dlatego zobaczcie sami. Słowo. Słowo.
Jedno jest pewne, że
Dlaczego za słowo został zamknięty Wojciech Olszański?
za słowo został zamknięty Wojciech Olszański.
Bo słowo może być silniejszą bronią niż najpotężniejszy oręż.
Jest tutaj informacja ze sceny, przemawia teraz <coughs> Osadowski, a tym krótkim klipem wchodzimy z kuluarów, także pozdrawiamy.
Bo słowo może być najpotężniejszym orężem. Słowo wypowiedziane przez Sylwię spowodowało, że rodzice w całej Polsce postanowili zadbać o swoje dzieci, wziąć sprawy w swoje ręce
Telewizja Narodowa towarzyszy. Zobaczcie Państwo, jak to wygląda. Jest dużo ludzi, także, także o, tak to
Pabianice.
i walczyć.
Pabianice. Dzień dobry.
Pozdrawiamy Krzysia Klimka z Pabianic.
I mówią tak, my coś przegłosujemy, a dyrektor mówi potem kuratorium.
Oby nam wydobrzał.